No cześć Raczulisiu. Cześć misiaczki. Robimy wasze czytanko na 2024 rok. Raczuliś. Kochani, 12 miesięcy od stycznia do grudnia. Karty rady na kwartały, na wszystkie 4 kwartały oraz karta anielska i energia ogólna na przyszły rok, dobra? <clears throat> To jest, słuchajcie, bardzo, bardzo ogólne czytanko. Tu nie będzie jakichś strasznych takich, jak się nazywa, specyficznych bardzo rzeczy, bo to jest na cały rok, więc to jest tylko zarys, a specyficzne są w miesięcznych, także na spokojnie. No dobrze. Jeszcze raz. Raczuliś 2024. Od stycznia do grudnia. <clears throat> Kurde, miśki, sorry za to moje gardło. Normalnie to jest jakaś porażka. Styczeń. Luty. Marzec. Styczeń, luty, marzec. Co jest po marcu? Jezu, kwiecień. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. O, bardzo ciekawe. <clears throat> Bardzo ciekawe. Wybacz albo odejdź. To, co może wam przeszkadzać w przyszłym roku, to rozpamiętywanie jakiejś przeszłości. A to, co będzie działać na korzyść, to będzie odchodzenie lub przeniesienie się. To może być podróż, to może być przeniesienie się, to może być przeprowadzka, ale może być też podróż albo porzucenie czegoś, co nie działało. Słuchajcie, wy macie dwie energie na ten rok. Jedna to jest powroty do przeszłości, rozpamiętywanie, żal, emocje, brak wybaczenia, poczucie krzywdy, poczucie winy i takie grzebanie w czymś, co było i żal za tym, co było. Oraz energię, która was popchnie do przodu w nowe, Ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zostawicie stare na zawsze. Coś. Nie wiem co. To może być praca, to może być życie, to może być miejsce, w którym mieszkacie, a to może być też związek. Oczywiście, że tak. Słuchajcie, <clears throat> styczeń zaczyna się bardzo pozytywnie, bo wielką miłością. Jeżeli to jest stara miłość, w sensie jesteście w tym związku cały czas, to styczeń jest bardzo, bardzo pozytywny. To jest tak, jakbyście rzeczywiście byli szczęśliwi w styczniu z tym człowiekiem. Jeżeli to jest nowa miłość, to w styczniu jest pięknie, ale w lutym jest zastanawianie się, czy tu jest na pewno porówno inwestowane. To jest na takiej zasadzie, jakby przyszła do Was jakaś osoba i w styczniu to jest wow miłościowy, to w lutym byście się zastanawiali, czy ta osoba na pewno chce tego samego, co wy. No. Ale nie zostawiacie tego aż do czerwca, do kwietnia. Jeżeli to jest nowe, to wy tego do kwietnia jeszcze raczej nie zostawicie. Jest gdzieś jakaś grupa raków, które mają jakiś związek już, a to jest coś nowego. Bratnia dusza, która wam zawróci w głowie. No albo jest to jakiś wracacz. Ja nie wiem, kto to jest, ale jest pokazana wielka miłość z kimś w styczniu. Ale w lutym mamy pokazane albo, że ktoś nie daje tyle z siebie, ile wy byście chcieli, albo ktoś komuś pieniądze pożycza. No to nie wiem, czy należałoby to robić. Ale coś z pieniędzmi, coś z tym, że nie ma jakiejś oferty, nie ma jakichś pieniędzy, jest za mało pieniędzy, za dużo wydatków. Taki brak, totalny brak równowagi pomiędzy dawaniem i braniem. To może być finansowe. Nie przejmujcie się, jeżeli w lutym wam zabraknie pieniędzy, dlatego że już w marcu macie ogromny zastrzyk pieniędzy. Już w marcu. Także nawet jeżeli byłby jakiś problem finansowy na początku roku, to już w marcu się odkujecie, dostaniecie jakąś podwyżkę, albo dostaniecie jakąś nową pracę, albo w ogóle pracę, albo gdzieś okaże się, że coś zaoszczędziliście, albo jakiś spadek ktoś dostanie, nie wiem. Ale bardzo duże pieniądze i naprawdę takie poczucie stabilizacji idzie do Was w marcu. Dlatego tym początkiem, gdzie mogłoby nie być pieniędzy, albo by coś nie było poczucia takiej stabilizacji finansowej, ja bym się tym aż tak nie przejmowała, dobra? Bo wy z tego bardzo szybko wyjdziecie. Słuchajcie, <clears throat> jeżeli, kurde, no widzicie, ogólnie będę mówić, bo to może być tak, że coś przychodzi do kogoś, jakieś tam zakochanie czy coś takiego w okolicy stycznia. W lutym nie widzicie, czy to gdzieś prowadzi do jakiegoś poważniejszego związku, ale w marcu pokazujecie, że macie bardzo poważny związek. Pytanie, czy to jest ten sam, czy to jest jakiś inny, to tego nie wiem. Ale w marcu pokazujecie, że macie pieniądze, związek, pracę, stabilizację, małżeństwo. No wybierzcie, to nie, że nie musi być wszystko naraz, ale wybierzcie. Ale coś, co daje wam poczucie stabilizacji i poczucie bezpieczeństwa. Także marzec jest dla was bardzo silnym i bardzo konkretnym i takim bezpiecznym miesiącem. Ale kwiecień to jest jakieś kuszenie. Nie wiem co. Ale jeżeli ktoś ma już małżeństwo i ta styczniowa miłość to jest jakaś bratnia dusza poza tym waszym małżeństwem, to nawet jeżeli się w marcu skupicie na małżeństwie, to w kwietniu wróci tamto. Bo jest pokazane, że ktoś jest kuszony. Bardzo duże kuszenie. Uzależnienia, toksyczne osoby. Pytanie tylko, kto to jest? W kwietniu musicie uważać na uzależnienia, na toksyczne związki, toksyczne osoby, toksyczną pracę, która was wciąga i nie macie czasu na nic innego. Wszystko, co toksyczne, ale również kuszące, bardzo kuszące dla niektórych z was. Niektórzy będą mieli do czynienia z koziorożcem i tyle. I tu się nie ma co czepiać koziorożca. Ale niektórzy będą musieli uważać na coś, co ich bardzo kusi, albo co jest toksyczne, co wciąga. Bo jak się dacie w kwietniu wciągnąć w coś, to potem może być trudno z tego się wydostać. Tylko tyle mówię, nic więcej nie mówię. Raczej się wam krzywda nie stanie, dlatego że już w maju pokazujecie mi nową drogę. Jeżeli <clears throat> ktoś szuka nowej pracy, albo chce jakiś nowy projekt rozpocząć w pracy, albo dodatkowe pieniądze, dodatkowy zarobek mieć, a może to jest jakieś remontowanie domu na przykład. Może tak być, że wy teraz tutaj w marcu, w lutym się martwicie pieniędzmi, a w marcu kupujecie nieruchomość. No pewnie, że tak może być. To ten projekt majowy to może być też remont domu. Ale projekt majowy wam wychodzi i dosyć szybko zostanie to zrobione. Dlatego, że w maj, czerwiec, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, dlatego, że w czerwcu pokazujecie, że nie musicie już na coś czekać. Czyli jeżeli rozpocznie się coś w maju, to w czerwcu macie poczucie, że nie ciągnie się to, tylko to jest szybko robione, nie trzeba czekać na coś. Nie wiem na co, na zwrot pieniędzy, albo na zarobek, albo na rozwój sytuacji. Może ktoś coś naprawia w jakiejś relacji. No to jest plan w maju, bardzo konkretny. Dla niektórych to jest oferta pracy i tyle. Albo projekt, albo nowa firma.
Coś bardzo, bardzo pozytywnego. Coś, co przyniesie pieniądze. Dla niektórych to jest takie coś, ale dla innych to jest planowanie związku, planowanie naprawiania związku, budowy związku, rozwoju jakiegoś związku. Może tak być, a może chodzi o jakieś przeprowadzki, kupno domu i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> To był maj. W czerwcu pokazujecie, że nie będziecie marnować czasu i nie będziecie na nic już czekać. Jeżeli coś się ciągnęło od paru miesięcy, to w czerwcu macie poczucie, że już jest, już nie trzeba czekać, już się kończy jakieś czekanie. Pojawia się nowa droga w maju i w czerwcu jest poczucie, że jakieś czekanie się kończy, że już nie będzie marnowania czasu na coś, co nie ma sensu, na osoby, związki, relacje, pracę, projekty, które nie mają sensu. Jest również pokazane, dla niektórych z Was przynajmniej, drobne zniecierpliwienie, zwłaszcza dla tych, którzy mają, czekajcie, maj, czerwiec, lipiec, zwłaszcza dla tych, dla których ta energia wejdzie na lipiec, jest pokazane zniecierpliwienie i takie robienie czegoś w pośpiechu. <clears throat> Ale tylko do sierpnia. W sierpniu się uspokoicie. Nic się tutaj złego nie stanie. Jest pokazane, że dla niektórych z Was czerwiec, lipiec to jest taka energia takiego pośpiechu i kontrolowania czegoś na siłę. Ja chcę już, ja chcę tak, ja chcę teraz. To jest na takiej zasadzie. No. Ale w sierpniu już odpoczniecie. Niektórzy jadą na urlop w sierpniu, bo macie odpoczynek, wypoczynek. Jeżeli ktoś zachoruje, no jest tu lekarz pokazany. Jeżeli ktoś zachoruje w połowie roku, czerwiec, lipiec, zachoruje na coś, to będzie się skutecznie leczył w sierpniu. No nie wiem, co to jest, no jaka by to była choroba, to może być cokolwiek, to nie o to chodzi. Ale skutecznie byście się leczyli w sierpniu. Chęć kontrolowania czegoś lub bycie pod czyjąś kontrolą, zwłaszcza jeżeli ktoś ma małżeństwo lub związek toksyczny, taki, z którego się nie wychodzi. Może by się chciało wyjść z niego, ale się nie wychodzi. Jeżeli ktoś zna jakiegoś despotę albo człowieka, który wami próbuje dyrygować, próbuje wami rządzić, to ta osoba jest pokazana w połowie roku jako obecna w waszym życiu. Wkurzająca, wkurzająca, kontrolująca. No chyba że wy odnajdujecie w sobie taką energię w połowie roku, takiej chęci kontroli czegoś i zniecierpliwienia, czemu to nie jest tak, czemu to nie jest już. I trochę złości. To jest podszyte taką złością, takim zniecierpliwieniem, takim ja chcę tak, ja chcę, żeby było tak, a to nie jest dokładnie tak, jak ja chcę. To jest taki wkurzony szef, któremu się wszystko nie podoba. No.
Tego typu energia. Ale w sierpniu już jest uspokojenie. Jest pokazana pauza, urlop, odpoczynek, leczenie, przemyślenia jakieś. Jeżeli to jest wasza energia tego zniecierpliwienia i tego takiego despotyzmu, to wy się uspokoicie w sierpniu i zaczniecie się zastanawiać, jak inaczej ogarnąć pewne sprawy. Jeszcze we wrześniu nie wiecie, jak ogarnąć. We wrześniu macie chwilowe zaćmienie. Może być jakieś zaćmienie we wrześniu, bo przed chwilą robiłam dla bliźniąt czytanie roczne i też we wrześniu mieli kartę takiego trochę zaćmienia. Takiego trochę przyćmienia. Tylko że podczas gdy do bliźniąt powiedziałam, że będą mieć bardzo dobrą intuicję i bardzo dobrze sobie poradzą z jakąś niewiadomą, to u was niestety nie jest to aż tak pozytywnie pokazane. Jest pokazane, żeby uważać na mydlenie oczu. Nie wiem, kto może mydlić, nie wiem, nie zgaduję. Może ten diabełek z kwietnia, być może. Może jakaś osoba toksyczna. Może osoba, która od początku roku mówi, że was kocha i daje wam tutaj wszystko, a w rzeczywistości wy dajecie więcej. Wy inwestujecie bardziej. Być może. Tutaj wy macie niesamowicie dobrą energię w tym roku. Nawet jeżeli to, co ja mówię, nie brzmi dla was, wy macie rewelacyjną energię z tego względu, że nawet jak się pokazują jakieś przeszkody na drodze i ludzie toksyczni, to wy przynajmniej co 2 miesiące macie szansę, żeby z tego wyjść. Przynajmniej co 2 miesiące. Czyli przynajmniej 6 szans w roku jest takich, żeby tak jakby wykaraskać się. Czyli przyjdzie coś, co was tak zamydli wam oczy, toksyczne, skusi, nie ma czegoś, jest jakieś zwątpienie, coś tam, coś tam. I zaraz następny miesiąc już jest szansa, żeby z tego wyjść. To jest tak, jakbyście... Słuchajcie, czasami jak robię te roczne, to jest tak, że jak ktoś zaczyna tonąć, to przez kolejne 4 miesiące tonie i się nie może wykaraskać. A u was tak, jakbyście nagle tak trochę tak byli tak podtopieni, to już wychodzicie na powierzchnię. Wypływacie. Wow, jestem uratowana. I potem jakby się znowu coś pokazało, co wam gdzieś podcina skrzydła, to znowu za chwilę wypływacie na powierzchnię. Wy macie bardzo, ale to bardzo silną energię poradzenia sobie z każdą przeciwnością losu. Praca, finanse, związki, wracacze, wszystko w tym roku. Należy to wykorzystać. Pamiętajcie, co ja powiedziałam jako główna energia. Pamiętajcie. Poradź sobie z przeszłością. Nie wracaj do żalu, nie wracaj do pretensji. Być może wybacz, ale być może odejdź, być może porzuć. Nie wracaj. Porzuć coś, co nie działa. Albo się gdzieś przeprowadź, wyjedź.
Wyjazd macie w listopadzie, tak w ogóle. W każdym razie, tak jak powiedziałam, w sierpniu odpoczynek, przemyślenia, spokój, a we wrześniu zamydlone oczy, zaćmienie, tak jakbyście dostali jakiegoś zaćmienia. Uważajcie we wrześniu na jakiekolwiek propozycje. Niektórzy będą się zmagać z chorobą, zwłaszcza kobiety, jakieś hormonalne rzeczy, coś z ciałem, coś niezadowolenie jakieś, albo jakieś takie zamroczenie, jakieś zatoki czy coś takiego. Ale może też być nie tyle zdrowotnie, co osoby mydlące wam oczy, osoby, które was oszukują, osoby właśnie nie tyle oszukują, co manipulują. Nie pozwólcie, uważajcie na ten wrzesień. W październiku albo będziecie przepracowani, po prostu za dużo pracy i będziecie chcieli zrobić zmiany w listopadzie, albo jesteście niezadowoleni z pracy. Jak ktoś nie ma pracy, to w październiku tej pracy dalej nie ma, albo już nie ma. To znaczy, <clears throat> jeżeli zaczęliście nową pracę w pierwszej połowie roku, to w październiku albo chcecie ją już zmienić, albo jesteście z niej niezadowoleni. No chyba że macie za dużo pracy, jesteście przepracowani. Ale nie przejmujcie się tym, dlatego że w listopadzie ruszacie do przodu z powrotem. Macie pokazane podróże, przeprowadzki, niektórzy z Was, a być może Wy się przeprowadzacie i dlatego nie pracujecie za dużo w październiku, bo nie macie na to czasu, bo się przeprowadzacie gdzieś i macie za mało czasu na pracę. Być może to jest takie coś. A może to jest zmiana pracy, bo się przeprowadzacie i trzeba zmienić pracę, znaleźć pracę w innym miejscu. Być może. Jakby nie było, ten październik to taki jest, mówię, albo przepracowanie, albo niezadowolenie z tego tematu pracy. Jeżeli nie chodzi o pracę, to byście zastanawiali się, że z jakąś osobą nie ma współpracy, ta osoba z wami nie współpracuje, na przykład żeby rozwijać relacje przykładowo. I w listopadzie pokazujecie pieprze, jadę. Nie wiem, gdzie jedziecie, być może dosłownie gdzieś jedziecie. Może kupujecie auto, a może ruszacie w podróż, jakąś nawet symboliczną, ale pokazujecie, że nie będziecie siedzieć w miejscu. Czy to podróże, czy to przeprowadzki, czy to taka symboliczna podróż, zaczynam nową pracę, rozwijam własny biznes, odchodzę od wszystkiego, co mi nie służy. Co by to nie było, to pokazujecie zgodnie z waszym zaleceniem ogólnym. Pokazujecie tą drogę i ten wyjazd i tą zmianę. Rewelacyjna energia tu jest pokazana. W grudniu pokazujecie mi, że przejmujecie się czymś, myślicie o kimś, o czymś, nie wiem, nie możecie spać w nocy i przejmujecie się jakimiś ludźmi, jakimiś innymi ludźmi, nie wiem kim, ale zastanawiacie się, dużo myślicie i macie zwątpienie być może we własne decyzje z poprzedniego na przykład miesiąca, czyli ta nowa droga. Niepotrzebnie całkowicie to zwątpienie. Ale zobaczmy, co mi wypadło. Kochani, wypadła mi karta rodzinna i karta szczęścia.
Wy naprawdę macie szansę na osiągnięcie jakiegoś szczęścia, tak ogólnie mówię. Ale weźmy wam karty rady jeszcze na kwartały, dobra? Po jednej karcie radzie. Na pierwszy kwartał. Pamiętacie, co powiedziałam? Że jest coś, co nie inwestuje, ktoś, kto nie inwestuje, mydli oczy i jest pokazana karta braku równowagi pomiędzy dawaniem i braniem. Nie wchodź do klatki, wyjdź z klatki. Może wy się z kimś próbujecie pogodzić, a cały czas to nie działa. Wyjdź z klatki, pokonaj ograniczenia. Ale jeżeli nie macie takich problemów, bo w związku wszystko dobrze, albo nie macie jakiegoś związku konkretnego, jeżeli się denerwujecie pieniędzmi, pamiętacie, co ja powiedziałam, że w lutym moglibyście się martwić pieniędzmi, ale w marcu już macie przypływ gotówki. To może oznaczać, że wy musicie pokonać w styczniu, lutym swoje ograniczenia w głowie. O, nie będę mieć, o, nie znajdę, o, co ja zrobię, co ja pocznę. Pokonać te ograniczenia w głowie, przestać myśleć negatywnie, pokonać własne ograniczenia, pójść do jakiejś pracy, do której wydaje się wam, że może się nie nadajecie, a okaże się, że się świetnie nadajecie. Pokonaj własne ograniczenia. W pierwszym kwartale. Drugi kwartał. Idźcie do tej pracy. Jest pokazany nowa praca, nowy kierunek, nowa droga, planowanie czegoś, oferta. Bierz tą ofertę. Jak najbardziej, ale wykorzystajcie drugi kwartał na maksa. Ci, którzy ratują związek stały, poważny, ratować. Ci, którzy zajmują się swoim zdrowiem, zaopiekować się sobą lub jakąś osobą, która choruje. Ci, którzy otwierają własną firmę, czy robią jakieś projekty nowe, czy w ogóle idą do pracy. Kochani, skupcie się na pracy, pieniądzach, ciele, zdrowiu, diecie, być może diecie, bo tutaj toksyczne jakieś może substancje ktoś przyjmuje, ale skupcie się dokładnie na pracy nad tym czymś, co się tutaj będzie pojawiać. Nowa praca, nowy, jak się nazywa? Nowy, o Jezu, projekt w pracy, albo nowy związek, ratowanie związku, czy praca nad sobą, nad własnym zdrowiem, własnym ciałem. Skupcie się na tym, wykorzystajcie ten drugi kwartał, bo tu macie bardzo, ale to bardzo pracowitą energię. Bardzo pracowitą energię. Także wykorzystajcie to, dobra?
No, widzicie? W trzecim kwartale należy pozwolić czemuś odejść. Albo wy macie odejść, albo macie pozwolić temu odejść. Pamiętacie, co mówiłam? Że jest despota, że jest osoba, która wami próbuje rządzić, albo wy próbujecie kimś rządzić. Pamiętacie, jak mówiłam, że jest energia kochanki, kochanka, a nie mówiłam o tym, a powinnam była też. Energia mydlenia oczu, energia iluzji. To może być też czyjś romans pozamałżeński. Może być to, co we wrześniu jest jako iluzja pokazane, jako mydlenie oczu. I wy w sierpniu zastanawiający się nad tym, co z tym zrobić, jak to ogarnąć, czy to się jeszcze da uleczyć. Wy macie coś zakończyć na zawsze. W trzecim kwartale. Koniec. Już nie wracaj do tego. Zmień to. Dokonaj zmiany o 100, kurde, 80 stopni. Jest pokazane, zakończ to i nie wracaj. I czwarty kwartał. Jeżeli nie zakończycie w trzecim, to w czwartym pokazujecie, że nie macie siły, żeby to zakończyć. To samo powiedziałam przed chwilą do bliźniąt. To będzie coś energetyczne wspólne dla różnych znaków zodiaku chyba. Jeżeli do września, do sierpnia, do września nie zostaną podjęte ważne decyzje o zmianie, zakończeniu, nowej drodze, to no wy jesteście drugim dzisiaj znakiem, który robię, bo przed chwilą były bliźnięta, który ma pokazane, że może być za mało siły lub za mało siły przebicia, albo za mało determinacji, żeby w czwartym kwartale, czyli pod koniec roku, coś zakończyć. No. Musicie uważać na, i to jest rada, na czwarty kwartał, na osoby, które wracają, na osoby, które powtarzają z wami ciągle ten sam cykl oraz na lwa, jeżeli znacie lwa, on jest szemrany, chyba że znacie dobrego lwa, no to nie wiem, uważać, może coś z tym lwem jest nie tak. Uważać na osoby za granicą, na osoby, które piszą przez internet do was, ale również uważać na złe decyzje powrotowe lub jakby to powiedzieć, karmiczne, powrotowe, karmiczne, czyli coś, co już kiedyś się było, zakończyło i teraz wracamy do tego, będziemy to jeszcze raz robić i marnować czas. Uważajcie na takie rzeczy i uważajcie na osoby, które wami manipulują w czwartym kwartale. Mówię, te decyzje powinny być podejmowane do września.
Nie wiem czemu. Jakby astrologa jakiegoś zapytać mądrego, to może by coś wiedzieli, że coś fiurga. Pamiętajcie, wasza ogólna energia, poradzić sobie z przeszłością, odejść, zostawić, wyjechać. Wasza karta anielska to zabawa. Aby zdobyć romans lub uratować romans, musicie pozwolić swojej wewnętrznej młodości zabłysnąć. Wewnętrzna młodość, wewnętrzna radość. Musicie pozwolić temu zabłysnąć. Ci, którzy chcą być szczęśliwi w miłości. Misiaczki, tyle. Naprawdę dobra energia. Tylko jakieś tam kłody pod nogi rzucane, ale wy musicie dobre decyzje podejmować, żeby się temu nie dać, bo macie bardzo dużo siły. Jeżeli tylko ogarniecie dobrze czas do września, to już później tym czwartym kwartałem bym się nie przejmowała. Słuchajcie, to jest jesień, to tam mogą być różne osłabienia. Ja bym się tym nie przejmowała. Jakaś wycieczka, czy jakiś wyjazd, czy jakaś nowa droga w listopadzie jak najbardziej możliwa. I tyle. I nie przejmowałabym się żadnymi innymi energiami. Ale dobrze by było dobre decyzje podejmować w pierwszej połowie roku i powiedzmy jeszcze na jesieni. Miśki, tyle. Lecę robić kolejne znaki. Buziaczki. Pozdrowionka. No i papa. Pa.